Święty Boże, wybaw nas, Panie.
Wyobraźcie sobie, zwykły dzień w sądzie. Ludzie przyszli na rozprawy, prawnicy biegają z aktami, a tu nagle procesja fanatyków skrajnej prawicy. Dosłownie zaczęli odprawiać mszę na korytarzu, śpiewać pieśni religijne, jakby przyszli bronić sanktuarium, a nie polityka, który miał popełnić kryminalne przestępstwa. Mowa oczywiście o nowej polowej kaplicy Grzegorza Brauna.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie.
I oni autentycznie wierzą, że nabożeństwo na korytarzu zmieni rzeczywistość procesową. Jakby sędzia miał wyjść z sali i powiedzieć: ojej, widzę, że państwo śpiewają barkę, no to oczywiście uniewinniamy. To jest ten poziom religijnego cosplayu, który pokazuje, jak głęboko zakorzeniona jest w tej części prawicy wiara, że emocje zastępują prawo, a pieśni religijne mogą zastąpić kodeks karny. I teraz najważniejsze pytania. Gdzie były służby porządkowe, gdzie była policja sądowa, gdzie była ochrona sądu i dlaczego pozwolono na zakłócenie pracy wymiaru sprawiedliwości w biały dzień przy kamerach i przy świadkach w sprawie, o której chodzi o również naruszenie powagi, a także zakłócenie pracy, tym razem szpitala. W końcu za to ma beknąć Braun. Bo jeżeli zwykły obywatel spróbowałby zaśpiewać Bogu Rodzice przed salą rozpraw, to następnie pojawiłby się strażnik z komunikatem: proszę zachować ciszę, a następnie bezpieka z kajdankami zaniosłaby go na dołek. Pewnie ten finalnie wylądowałby w psychiatryku. No ale widać, że w Polsce powstała nowa kasta. Święci z prawym paszportem, którym wolno wszystko, nawet zrobić z sądu kaplicę polową.